Chciałem się z Wami spotkać, żeby troszkę podsumować to, co się do tej pory wydarzyło, ale też od ostatniego naszego spotkania pojawiły się nowe tematy. Wydaje się, że bardzo ciekawe są te tematy, przede wszystkim dla różnych środowisk w województwie. Dlatego też <clears throat> chciałbym, żebyście mi też <clears throat> i pomogli troszkę w komunikacji się w tym zakresie, co robimy. Po ostatnich decyzjach Ministerstwa Finansów i naszych propozycjach kwota wsparcia w ramach działań COVID-19 w województwie opolskim przekroczyła 300 milionów złotych. Są to bardzo duże pieniądze, w różnych miejscach ulokowane i jeszcze w perspektywie czasowej do zagospodarowania. Dlatego też chciałbym powiedzieć o tym, co się wydarzyło nowego do ostatniego czasu oraz tym, co jest przez nas planowane. Przeznaczyliśmy oczywiście, cały czas działamy w trzech sferach. Działamy w sferze zdrowotnej, społecznej i gospodarczej i te sfery cały czas się w jakiś sposób rozszerzają. Bo jeżeli chodzi o naszą sferę zdrowotną, to tutaj pamiętacie o tych projektach szpitalnych, ale w chwili obecnej już jest w ocenie też projekt związany z zabezpieczeniem zdrowotnym. Jest to projekt dla Ochotniczych Straży Pożarnych na 2 600 000 złotych w zakup środków, a nawet i nie tylko środków, ale też sprzętu takiego wielokrotnego użycia, zarówno namiotów z wyposażeniem, bardzo rzeczy potrzebnych teraz w sytuacjach różnych kryzysowych, jak i też takich profesjonalnych kombinezonów, przyłbic, które są wielokrotnego użycia. To jest 2 600 000 złotych. Projekt, który jest realizowany przy wsparciu pana prezesa Andrzeja Borowskiego i wielu, wielu ochotniczych straży pożarnych. I drugi projekt, który jest dla OSP, również po akceptacji Ministerstwa Finansów, jest to zakupienie do 528 OSP zestawów środków ochrony osobistej o wartości prawie 4 milionów złotych. Więc te osoby, które są najbliżej często, żeby nieść nam pomoc w naszych małych miejscowościach, będą w odpowiedni sposób zabezpieczone. To jest rzecz nowa. Drugą rzeczą <clears throat> nową, która jest w tej sferze zdrowotnej, to są oczywiście szpitale prywatne, które już oficjalnie dołączyły do naszego projektu, więc też będziemy starać się tutaj poprzez nasze służby Urzędu Marszałkowskiego robić zakupy. Powiem Wam, że nie jest to łatwe robić zakupy na platformie zakupowej, wybierać odpowiednie maseczki, kombinezony, dlatego że te oferty są tak różne i tak trudne czasami decyzje są do podjęcia, że <clears throat> bardzo dziękuję wszystkim moim pracownikom, tym, którzy piszą te projekty, które realizują te projekty, za takie mocne zaangażowanie. Wydaje się, że z naszej strony wszystkie zapotrzebowania w sferze zdrowotnej zostały spełnione.
I teraz tylko należy wspierać bardzo mocno kadrę medyczną w tym, żeby sobie radziła w sytuacjach kryzysowych. Ale te sprawy finansowe, organizacyjne są przez nas i przez naszych partnerów we właściwy sposób już podomykane. Więc bardzo dziękuję wszystkim tym, którzy w taki duży proces byli zaangażowani. 29 szpitali, OSP, inne jednostki ze sfery medycznej. Naprawdę bardzo duże przedsięwzięcie na ponad 90 milionów złotych. Jeżeli jesteśmy w sferze przedsiębiorców, to pozostaje 11 milionów złotych na pożyczki, te 50 tysięcy złotych, te, które uruchomiliśmy bardzo wcześnie, to są pożyczki z pieniędzy, które już są nasze jako samorządu województwa opolskiego, gdyż są z starej perspektywy finansowej. W chwili obecnej mamy zgodę z Ministerstwa Finansów poprzez BGK, że Opolski Fundusz Rozwoju Regionalnego i Fundację Rozwoju Śląska zasilimy kwotą 46 milionów złotych, po 23 miliony na każdą instytucję, na pożyczki do 500 tysięcy złotych z karencją spłaty i na 4 lata. To są pożyczki obrotowe. Te pieniądze, one się pojawiły z tego naszego dużego funduszu pożyczkowego na prawie 300 milionów złotych, ale Ministerstwo Finansów i Komisja Europejska zgodziła się, żeby to nie były pożyczki trudne do wzięcia, ale takie, które są naprawdę potrzebne naszym przedsiębiorcom. To wszystko będzie uruchomione od 19 maja, czyli to, co się przed nami wydarzy. Również wspólnie z Ministerstwem Finansów w oparciu o nasze pieniądze z Regionalnego Programu Operacyjnego pracujemy nad tak zwaną dotacją obrotową. Byłaby to dotacja dla przedsiębiorców, którzy ucierpieli najbardziej podczas tego naszego kryzysu. Ta pożyczka, ta dotacja byłaby kwotą maksymalna do 100 tysięcy złotych dla mikro i 150 tysięcy złotych dla małych przedsiębiorstw. Ministerstwo Finansów we współpracy z marszałkami chce wypracować jednolite kryteria przyznawania tej dotacji obrotowej. Bardzo się cieszę z tego instrumentu, rozmawiam z naszymi przedsiębiorcami. Przydałoby się, żeby w maju, czy też w czerwcu, bo prawdopodobnie to się wydarzy w czerwcu, wiedzieli nasi przedsiębiorcy, że czeka na nich taka dotacja, która pozwoli im zrobić pierwsze zakupy za gotówkę. Te zakupy zostaną oczywiście również u naszych handlowców w województwie, więc wydaje się, że mamy dobry instrument. Na to mamy 27 milionów złotych w chwili obecnej, dlatego że to są pieniądze wygospodarowane z naszych instrumentów finansowych. Czyli ta sfera finansowa jest dość dobrze zaplanowana. No chciałbym też, aby po prostu przedsiębiorcy to wsparcie otrzymali. Nowym instrumentem również wsparcia dla przedsiębiorców to są vouchery na doradztwo prawne. Tutaj oczywiście głównodowodzącym w zakresie tych voucherów jest Opolskie Centrum Rozwoju Gospodarki. Wszystkich Państwa przedsiębiorców i Was, dziennikarzy, proszę, abyście też <clears throat> pomagali dotrzeć do tych informacji, dlatego że wiemy wszyscy, że w sytuacjach kryzysowych pomoc prawna często przeradza się również i w pomoc psychologiczną i takie wsparcie tej sfery społecznej, więc chciałbym, aby poprzez instytucje otoczenia biznesu i poprzez adwokatów ci nasi przedsiębiorcy mieli takie wsparcie. Wydarzeń i sytuacji gospodarczych jest bardzo dużo, różnych, w momencie, kiedy się prowadzi działalność gospodarczą. I tutaj mamy <clears throat> gwarantowane ze strony zaangażowanych naszych prawników, znaczy nie naszych, ale w rozumieniu naszego województwa, że będą do tematu podchodzić bardzo, bardzo kompleksowo i będą się starali bardzo w tym pomagać. <clears throat> Oczywiście rozmawialiśmy już o działaniach realizowanych przez WUP i przez powiatowe urzędy pracy. Wielkie gratulacje i podziękowania dla pracowników powiatowych urzędów pracy i Wojewódzkiego Urzędu Pracy, że radzą sobie dość dobrze na tle całego kraju z obsługą wniosków, które do nich wpływają. Słuchajcie, tych wniosków to są tysiące. Osób jest bardzo mało, pracują po godzinach, pracują wieczorami, więc ja też zawsze będę prosił wnioskodawców o wyrozumiałość wobec urzędników. Potrzebna nam jest ta empatia z różnych punktów widzenia i z różnych punktów siedzenia, więc też proszę o to, że wszyscy zaangażowani w proces walki COVID-19 są pozytywnie nastawieni do tego, żeby realizować swoje zadania, ale tych przedsięwzięć jest bardzo, bardzo dużo. <clears throat> Szanowni Państwo, kolejne, jeżeli mówimy o trzeciej sferze, czyli sferze społecznej, no to tutaj też nasza reakcja jest bardzo elastyczna, szybka i dynamiczna. I tutaj wielkie podziękowania zarówno dla Caritasu, dla służb miejskich, społecznych miasta Opola, dla Regionalnego Ośrodka Polityki Społecznej, ale też trzeba powiedzieć, nie jako instytucji, ale ludzi, pani Agnieszka Gabruk, pan Adam Różycki, współpracownicy, dlatego że to ludzie robią te wszystkie projekty, to ludzie się angażują, ludzie rozmawiają przez telefony, ludzie piszą do siebie maile, ludzie siebie nawzajem słuchają w tym, co trzeba zrobić. I tak jak to się wydarzyło na przykład w sferze domów dziecka, kiedy pani Agnieszka Gabruk powiedziała, że naprawdę w domach dziecka ci młodzi ludzie nie mają sprzętu komputerowego, nie mają dostępu do zdalnych lekcji, więc zdecydowaliśmy, że ponad 900 tysięcy złotych przeznaczyliśmy dodatkowe pieniądze na zakup 190 laptopów do 17 domów dziecka, a miasto Opole zaopiekowało się 5 domami dziecka, kupując 68 laptopów i dużo też innego sprzętu takiego technologicznego, żeby po prostu te dzieciaki miały dla siebie. Podobna sytuacja była w domach pomocy społecznej, kiedy też dowiedzieliśmy się, że No, jest problem ze środkami ochrony osobistej i na początku tej drogi tworzenia walki z koronawirusem czasami nie wszystkich potrafiliśmy zdiagnozować, zidentyfikować, ale też nikogo nie pozostawiliśmy bez pomocy. Tu na ponad 780 tysięcy złotych wsparliśmy 29 gmin, jeżeli chodzi o pomoc w domach pomocy społecznej i w tych środowiskach, które się pojawiały w trakcie naszych realizacji. Również przeznaczyliśmy pieniądze na poradnictwo psychologiczne. Od 8 maja zostanie uruchomiony telefon zaufania. Zarówno Regionalny Ośrodek Polityki Społecznej zajmuje się pozostałą częścią województwa, a miasto Opole w bardzo podobne działania wchodzi na swoim terenie i cieszę się, że w taki sposób systemowy potrafimy to zrealizować. Zapowiadałem już również, że w tej sferze społecznej zajmiemy się pewną częścią edukacji i oświaty i tak też się stało. W związku z wysokim kursem euro na koniec marca dodatkowe pieniądze zostały zadedykowane województwu opolskiemu. Było to ponad 22 miliony złotych. Zdecydowaliśmy, że stworzymy i złożymy swój projekt w kształceniu ogólnym. Składamy ten projekt we wtorek na kwotę 5 milionów złotych. Chcielibyśmy zaopatrzyć 26 szkół, 26 liceów, a głównie nauczycieli w sprzęt komputerowy, w laptopy, komputery, różnego rodzaju urządzenia, po to, żeby nasza kadra była dobrze przygotowana nie tylko do nauczania zdalnego, by było tego nauczania zdalnego jak najmniej, ale również, żeby stworzyć taki wspólny system wsparcia edukacyjnego nauczycieli. Myślimy, że uda nam się 820 nauczycieli wyposażyć w osobiste laptopy, takie, które będą również uczestniczyły w tych wszystkich projektach szkoleniowych. To również będzie projekt Urzędu Marszałkowskiego. Pani dyrektor Monika Jurek, dyrektor Departamentu Edukacji i Rynku Pracy, jest odpowiedzialna za to, żeby ten projekt w przyszłym tygodniu, prawdopodobnie we wtorek, złożyć. Ale oczywiście te 10 dni wykorzystaliśmy na rozmowy, ankiety, diagnozę zapotrzebowania ze strony szkół. Każdy projekt piszemy na podstawie tego, czego nasi potencjalni partnerzy sobie życzą, dlatego że to nie ma być projekt ani marszałka, ani dyrektora departamentu, ale to ma być projekt nasz wspólny i wspólne problemy powinniśmy rozwiązywać. Podobną drogą pójdziemy w przypadku projektu w kształceniu zawodowym. Ten duży projekt na 36 milionów złotych, który mamy z 54 szkołami. Z racji zawieszonych działań edukacyjnych musimy przekierować pieniądze na innego rodzaju rzeczy i działania, dlatego też zdecydowałem, że 5 milionów złotych oszczędności w tym projekcie przeznaczymy na doposażenie 54 szkół w sprzęt do wzajemnej komunikacji, czyli znowu laptopy, kamery, sprzęt do tworzenia lekcji w szkołach i również chcielibyśmy tutaj, aby to zapotrzebowanie płynące ze szkół na ponad 1100 laptopów zostało zrealizowane w pierwszej kolejności. Oczywiście tutaj wielka potrzeba jest ze strony jednostek samorządu terytorialnego, aby w tym czasie powalczyły o dobry internet, dobre łącza, żebyśmy znowu nie stanęli przed problemem tej natury, że coś mamy, a nie możemy z tego korzystać. Są to rzeczy nowe, to wszystko się będzie działo w maju i w czerwcu, więc myślę, że przy takiej dobrej współpracy, jak w chwili obecnej mamy z samorządami, mimo że pracujemy zdalnie, to jesteśmy w stanie te projekty realizować. Tyle z mojej strony. Jeżeli są jakieś pytania, to bardzo proszę.
Ja właściwie mam tylko jedno pytanie dotyczące tego apelu sprzed 2 dni do ministra zdrowia w sprawie aparatury do testów. Czy dostaliście Państwo jakąś odpowiedź albo przynajmniej jakiś sygnał odpowiedzi, że będzie jakaś odpowiedź?
To znaczy, mi akurat to jest to inicjatywa pana marszałka Kolka, ale również ze mną dyskutowana, dlatego że jeżeli <clears throat> naprawdę nie zintegrujemy, nie zorganizujemy sobie lepiej badań, to my tak naprawdę niestety z koronawirusem będziemy bardzo długo musieli żyć w takim zagrożeniu. Dlatego że tak naprawdę my już w chwili obecnej w Europie mamy kogo podglądać w różnego rodzaju rozwiązaniach systemowych. I my mamy od kogo brać przykład. Tylko trzeba po prostu się na to odważyć i uczciwie powiedzieć, tak, że dobrą drogą poszli Czesi, dobrą drogą poszli Austriacy, dobrą drogą poszły kraje nadbałtyckie, dlatego że postawiły na testy. Tak? <clears throat> Nie oszukiwali ludzi, że 7,5 tysiąca testów czy 14 tysięcy testów to jest coś wyjątkowego w Polsce w 38, prawie 39-milionowym kraju. Więc no powiedzmy sobie uczciwie, im szybciej zdiagnozujemy te problemy, które się pojawią, tym będzie łatwiej nam po prostu poradzić sobie z opanowaniem koronawirusa, a może inaczej, tym łatwiej nam będzie uruchomić gospodarkę w różnych obszarach, bo też równolegle nam na tym zależy. W chwili obecnej mówimy o tym, że chcemy zapanować nad wirusem, ale chcemy uruchamiać gospodarkę. I tutaj te rzeczy są bardzo istotne, żeby brać przykład z innych krajów, w jakim kierunku jak podeszli do tego kierunku.
Już, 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 tylko sprzęt uruchomię. Ja bym chciała zapytać właśnie w kontekście tej gospodarki. Wiem, że pojawiła się taka propozycja od dyrektora Jura Parku nad stworzeniem takiej kompleksowej oferty właśnie odwiedzania regionalnych miejsc turystycznych. I tutaj oczekiwanie ze strony Jura Parku, ale podejrzewam, że też innych podmiotów gospodarczych z tej sfery było takie, żeby samorząd województwa czy samorządy lokalne włączyły się w to, na przykład planując, czy to w sezonie późnoletnim, o ile to jeszcze będzie możliwe, czy już jesiennym, po prostu wycieczki szkolne i promując tę taką turystykę lokalną, regionalną. Czy jest jakiś taki zamysł?
<clears throat> Na pewno zamysł taki jest, dlatego że no też jesteśmy jak gdyby dotknięci tą sytuacją poprzez nasz zamek w Mosznej. Dlatego też jeżeli jest taka podpowiedź, to ja chętnie zaangażuję pana prezesa Tomasza Ganczarka w taki projekt jak gdyby integracyjny ciekawych miejsc do zwiedzania i nawet żeby ta inicjatywa była właśnie ze spółki Urzędu Marszałkowskiego. Mamy w poniedziałek albo we wtorek zarząd, na którym pan prezes będzie i pani redaktor obiecuje, że takie zadanie pan prezes Ganczarek dostanie, aby wspólnie z Departamentem Promocji i Kultury i Sportu Turystyki przygotować jak gdyby taką mapę odwiedzin. Żeby być przygotowany na to, że my się powoli otwieramy na turystów. Ja sobie zdaję sprawę, że ta turystyka będzie jednodniowa, może dwudniowa i że to jest jak gdyby też jakaś szansa, aby nasi przedsiębiorcy z tej branży w miarę szybko się odbudowali. Dziękuję za tą podpowiedź.
Tak, jeszcze jedno zagadnienie, bo tutaj rozmawiamy o testach. Pewną taką ścieżkę, nie wiem na ile skuteczną, czy pan marszałek ma okazję obserwować, wypracowuje powiat krapkowicki, tak naprawdę korzystając z dostępnych rozwiązań. Mówię o testach przeprowadzanych obecnie przez szpital. Z tego, co obserwowałam, to się zaczęło dziać i jest to, z tego co zrozumiałam, finansowane przez NFZ. Może to jest podpowiedź dla innych placówek medycznych właśnie zwiększenia tych testów.
Pani Edyto, powiem tak, w pewien sposób na początku koronawirusa tego marca i kwietnia podzieliliśmy się takimi zagadnieniami bardzo merytorycznymi. I ja jak gdyby oddałem całą wiedzę w zarządzaniu walką z koronawirusem panu marszałkowi Kolkowi. Z kolei jeśli chodzi o podejście do spraw środków ochrony osobistej pani Izie Damboń-Kandziorze, więc jeżeli można by było, to tak bardzo merytorycznie i szczegółowo na temat testów z panem marszałkiem Kolkiem. Dlatego, że to jest jak gdyby no, taki podział i merytoryczny, no i z racji zawodu pana marszałka Kolka jemu łatwiej jest się na ten temat wypowiadać.
Panie marszałku, chciałem zapytać o te prywatne szpitale. Już kiedyś to zapowiadaliście, rozumiem, że teraz to już się zmaterializowało. Jakie szpitale z Kędzierzyna-Koźla prywatne dostały pieniądze i może kwoty, gdyby pan marszałek był w stanie podać?
Tak, jeżeli chodzi o szpitale prywatne, to mamy klinikę nową, Wsparcie 381 tysięcy. Szpital Świętego Rocha w Ozimku 692 tysiące. Vital Medic 503 tysiące. Amerykańska Klinika Serca to są dwa szpitale, prawdopodobnie w Nysie i w Kędzierzynie, na prawie 1 400 000 złotych.
Super, okej. Ja zapamiętałem kwotę 8 milionów na te prywatne szpitale, jak poprzednio rozmawialiśmy. Czy to znaczy, że to będą jeszcze jakieś dalsze, więcej tych pieniędzy, czy to już jest wszystko?
To już jest wszystko. W tej kwocie ponad 9 milionów złotych dodatkowo są jeszcze właśnie ochotnicze straże pożarne, dlatego że to są podmioty jak gdyby nie ze sfery publicznej i dlatego one musiały być przyjęte tą drugą ustawą jak gdyby rozszerzającą możliwości. Więc tam są właśnie te wszystkie podmioty.
Okej. Dobrze, dziękuję za to. I jeszcze jedno pytanie odnośnie tych szkół, które będą otrzymywały sprzęt od państwa. Kiedy ten sprzęt miałby być i czy to są wszystkie szkoły danego rodzaju, na przykład licea ogólnokształcące, czy jednak wybrane? Jak to wygląda?
Wszystkie licea spoza aglomeracji opolskiej, dlatego że my mamy podział, jeżeli chodzi o kształcenie ogólne, mamy pieniądze podzielone na aglomerację opolską i na pozostałą część województwa. 29 liceów ogólnokształcących jest jak gdyby w tym projekcie z kształcenia ogólnego spoza aglomeracji opolskiej, wszystkie licea i prywatne, i publiczne, i 54 szkoły zawodowe. Więc jak gdyby no, to pokazuje, że przedsięwzięcie duże. Jeżeli złożymy 12 maja ten projekt, to myślę, że w czerwcu rozpoczniemy procedurę zakupową.
Czyli od nowego roku szkolnego nauczyciele mieli sprzęt.
Tak, tak, tak. Chcielibyśmy, żeby wszyscy nauczyciele, bo my mamy te ankiety bardzo rozbudowane i różne szkoły pracują na różnym systemie i na różnym poziomie nauczania zdalnego. Ale tu nawet nie chodzi o to nauczanie zdalne. Chodzi też o to, żeby nauczyciele między sobą mieli pewną bazę do komunikacji. I chcielibyśmy, żeby po prostu większość jest w systemie Microsoft 365 Office. Chcielibyśmy niektórym szkołom kupić program Pro Plus, po to, żeby to byli tacy edukatorzy dla innych szkół, bo poziom jak gdyby zaangażowania jest różny, jest to zrozumiałe. Więc chcielibyśmy, żeby też sami nauczyciele uczyli drugich nauczycieli. Żeby ten człowiek, ta osoba, która przeżyła zdalne nauczanie w swojej szkole przez ten czas kryzysu, żeby była tym nauczycielem, praktykiem dla innego nauczyciela, bo to chyba będzie najlepsza wiedza i podejście.
No to jeszcze jedno pytanie, co prawda miałem już koniec, ale jeszcze jedno pozwolę sobie zadać, bo rozmawiałem z młodymi ludźmi, którzy robili ankiety odnośnie właśnie tego zdalnego nauczania No i wyszło na to, że ich rówieśnicy tak średnio oceniają to zdalne nauczanie, tak jakbym miał wyciągnąć jedną ocenę, to chyba byłaby trójka z plusem.
Proszę bardzo.
I właśnie to jest tak, że jedni nauczyciele robią to z pełnym zaangażowaniem i znakomicie, a inni robią to tak, że w zasadzie tylko rozliczają z zadań, które wysyłają. I teraz czy te projekt Urzędu Marszałkowskiego wystarczy, żeby te problemy techniczne na przykład zniknęły, bo część nauczycieli narzeka, że oni nie mają sprzętu, nie mają internetu, etc.
No właśnie, panie redaktorze, bo trzeba sobie zadać pytanie, co jest fundamentem zmian, tak? No, według mnie fundamentem zmian jest to, że każdy, kto ma w tej zmianie uczestniczyć, dysponuje podobnym lub takim samym sprzętem jak ktokolwiek inny. Więc jeżeli my chcemy powiedzieć, że chcemy, żeby nauczyciele potrafili prowadzić zdalne nauczanie, to musimy ich wyposażyć w sprzęt. Według mnie to jest ten fundament, jak gdyby. I dopiero później będziemy się zastanawiać, w jakim kierunku sami nauczyciele będą kreować tą naukę. Ja panu powiem, dlaczego jest problem ze zdalnym nauczaniem w chwili obecnej w Polsce. Dlatego, że Ministerstwo Edukacji nie potrafiło powiedzieć, słuchajcie, nie pójdziemy do szkoły do końca maja. Tylko cały czas nauczycieli i dyrekcję zwodziło terminami dwutygodniowymi. Przecież Ministerstwo Edukacji nie powiedziało, słuchajcie, zmieńcie plany lekcji na nauczanie zdalne. Więc każdy z dyrektorów szkół mówi, a to może za 2 tygodnie coś się uruchomi, a może za 2 tygodnie pójdziemy do szkoły. Gdyby normalnie odważny rząd powiedział, do końca maja nie idziemy do szkoły, kochani, organizujcie się, tak? Proszę zauważyć, jeżeli zobaczyli, że mają pieniądze w programie operacyjnym Polska Cyfrowa, na początku kwietnia uruchomili bardzo szybko te pieniądze do 100 tysięcy złotych. Ja widziałem na Facebooku, że zarówno starostwo w Kluczborku, jak i starostwo w Brzegu napisało te wnioski, dostali po 28 laptopów. Chwała Ministerstwu Funduszy Europejskich, że tak zagospodarowali program operacyjny. Ale ze strony Ministerstwa Edukacji nie szedł wyraźny sygnał, słuchajcie, do końca maja się przygotujcie ze zdalnym nauczaniem. Czyli a co 2 tygodnie były kolejne informacje. I to jest jak gdyby to, że powiązanie posiadania technologii, kompetencji, umiejętności z przejrzystym przekazem decyzyjnym dopiero da dobry sukces i efekt. Dlatego my się przygotowujemy, znaczy ja mówię, wyciągamy jako nauczyciel też mogę powiedzieć, wyciągam praktyczną lekcję z tego, co się zadziało, po to, żeby być przygotowany na przyszłość.
To takie pytanie do pana właśnie marszałka jako nauczyciela. Czy potrafił pan zrobić lekcję WF-u przez internet?
Tak, potrafiłbym zrobić lekcję z WF-u przez internet, bo wychowanie fizyczne, czy sport, czy kultura fizyczna to nie jest tylko samo poruszanie się. No ja akurat mam żonę WF-istkę i na przykład podpowiedziałem, żeby zrobiła taki temat na przykład zasad fair play, tak? Czy żeby młodzi ludzie na przykład znaleźli sobie w internecie, co to jest w ogóle fair play, że są nagrody fair play, że przyznaje się te nagrody za różne rzeczy i my nie musimy uczyć na wychowaniu fizycznym, nie musimy uczyć tylko i wyłącznie ruchu, jako ruchu fizycznego, ale możemy również pokazać aspekty społeczne sportu. Więc pewnie jakoś bym się odnalazł w tym, tak?
Dziękuję.
Ja życzę Państwu wszystkiego najlepszego, przede wszystkim dużo zdrowia dla Was i dla najbliższego otoczenia. No i życzyłbym sobie i Wam, żebyśmy nie żyli w chaosie. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
My też dziękujemy i do zobaczenia wszystkim.